Cześć, witajcie, dawno mnie tu nie było. Dzisiaj mamy plan poganiać trochę za okoniem. Zobaczymy, pogoda barowa, czyli do dupy. Ale mam nadzieję, że coś się ruszyło, bo od dłuższego czasu często, często byłem na rybach, no nic, nic, totalna kiszka, nic nie brało. Jeden szczupak 35 cm, no to jest no nie do pojęcia, nie? No zobaczymy dzisiaj. Mam nadzieję, że te nocne przymrozki trochę poprawiły sytuację, jeśli chodzi o brania. Także co? Widzimy się nad wodą. Teraz wjeżdża intro. Aha, pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Im nas więcej, tym lepiej. Widzimy się nad wodą. Elo! No dobra, dzisiaj popróbujemy sobie z początku na małą obrotóweczkę. Polatamy trochę za okoniami, zobaczymy, co się dzieje. Nie spodziewam się tutaj jakichś wielkich wyników, bo ostatnio naprawdę jest tragedia, jeśli chodzi o drapieżniki w naszych wodach. Ale trzeba próbować, tak? Kto nie łowi, ten nie łowi, że tak powiem. Pierwszy rzut. No zobaczymy, czy to zielsko już spadło, bo tu naprawdę było tyle tego zielska, że to jest no niepojęte. Co rzut było ściąganie tony zielska na przynęcie. Miejmy nadzieję, że to zielsko już odpuściło. Jakieś garbuski dzisiaj wytargamy. Widzicie? To zielsko jeszcze widzę spływa tam ze śluzy. A dzisiaj i tak jest dobrze, bo czasami jak otworzą tą śluzę, to no nie ma szans w ogóle na łowienie. Na powierzchni tyle tego płynie, że będą nam tutaj czasami przepływać kajakarze, bo jakieś treningi są. BTW. BTW czy BKW? Bydgoskie Towarzystwo Wioślarskie lub Bydgoski Klub Wioślarski. Ostatnimi dni się trochę ochłodziło, zobaczymy. Obrotówka nie da rady, to przejdziemy na gumki. Może ta ryba już siedzi gdzieś tam przy dnie.
Bardzo fajnie chodzi ta obrotóweczka. Mała Karina od Dragona. O, i znowu płyną. Trochę nam to będzie przeszkadzało, ale te ryby tutaj są już do tego przyzwyczajone, że tak powiem. No co, liczę dzisiaj tutaj na jakieś fajne garbuski. Może jakiś klenik się trafi. Może jaź. No, w tej rzece naprawdę wszystko, wszystko można złowić. W maju pod innym mostem, bliżej tam mojego miejsca zamieszkania, na tej rzece, złowiłem szczupaka 96 cm, no prawie w środku miasta. To jest niesamowite. Co ta rzeka naprawdę potrafi przynieść, to jest... No i na obrotóweczkę jak na razie nic, moi mili. Dobra. Zmienimy na gumeczkę. Jak na razie zero kontaktu. Fajne są te agrafki. Są agrafki od Mikado. Nie pamiętam nazwy. Quick Snap czy coś takiego. Ale zobaczcie, jakie szybkie wpinanie. Cyk. I wypinanie. Cyk. Naprawdę fajna sprawa. Dobra, spróbujemy sobie teraz na takiego kajtecha. Kolor bubblegum. 3 cale. W zeszłym roku miałem na niego fajne efekty. Zobaczymy, jak będzie teraz. Oj, coś się zaplątało. Dobra, lecimy z tematem. Główka dosyć ciężka, bo jest naprawdę duży nurt. Już nas zielsko atakuje. I tak dalej pójdzie. To nie wiem, czy nie zmienimy miejscówki. Jak mamy za każdym razem zielsko ściągać. Chyba nikt tego nie lubi.
Zobaczcie, mimo że mam założoną 7-gramową główkę, i tak nurt ściąga przynętę. Słuchajcie, wykonałem już jakieś 20 rzutów i nie miałem żadnego dotknięcia. To jest niesamowite. Dobra, może korzystając z tego, że ryby akurat nie biorą, pokażę Wam naszą piękną Brdę. Zobaczcie, jaka to jest piękna rzeka. Ja sobie stoję pod mostem. Nie ma tutaj tyle glonów. Wyjdziemy naprawdę poza linię mostu, gdzieś tyle. Tutaj już zaczynają się takie glony, że no nie idzie łowić nawet, nie? Ale musimy poczekać do zimy. Listopad, grudzień, to wszystko zajdzie i wtedy zaczynamy grube akcje z okoniami. Słuchajcie, zmieniłem przynętę na taką tantę z AliExpress. Łowimy na czeburaszce. Zobaczcie. Tanty z AliExpress. Nie zauważyłem w ogóle różnicy, jeśli chodzi o brania w porównaniu z tantą oryginalną. Cena, no naprawdę są połowę tańsze. Fajna sprawa. Zobaczymy, czy na to coś pstryknie. No i mamy kolejny zaczep, moi mili. Ojej, tego już chyba nie uratujemy. Niestety. Może się uda, ale raczej chyba nie. No dobra. Mówi się trudno, tak?
Dobra, lecimy dalej po zaczepie. Teraz taki o Swing Impact mały. Muszę odkręcić kołowrotek, bo mam zrobiony beton. Słuchajcie, robimy ostatni rzut na tej miejscówce. Pojedziemy gdzieś indziej. <clears throat> Widzę, że okonie się stąd w ogóle wyprowadziły na razie. Płyną panowie, płyną. Dawaj, dawaj, dawaj. Że im się chce w ten mróz pływać, no to jest normalnie. Podziwiam ich, podziwiam, naprawdę. Że im się chce. Chociaż ktoś inny powie, a tobie się chce iść w ten mróz na ryby. W sumie też racja. Lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na miejscówce. Takie małe jeziorko, stawik, można by to nazwać. Bardziej małe jezioro. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Okoliczne koło opiekuje się tym łowiskiem. Jest tutaj bardzo dużo białej ryby. Nie wiem, jak tutaj będzie ze spinningiem, zobaczymy. Byłem tutaj raz na spinning. Miałem co prawda okonia takiego fajnego, 30 cm ponad. Ale to tylko jedna sztuka, więcej brań nie było. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Bardzo fajne łowisko. Po całej długości porobione są takie pomosty. Naprawdę tutaj panowie bardzo się to postarali, żeby to jakoś fajnie dla wędkarzy tutaj ogarnąć. Worki na śmieci. Cyk. I pamiętajcie, że No właśnie. Dobra, lecimy z tematem, zabieramy się za łowienie. Czas goni. No dobra, słuchajcie, lecimy z tematem. Gumeczki nie zmieniamy. Dalej Swing Impact. Zobaczymy, co nam tu ta woda pokaże. No, chyba trzeba będzie cięższą główkę założyć, bo jest dość głęboko. Ajajaj. Mamy zaczep. Zagapiłem się, bo tam nie wierzę. Zobaczcie. Nie ma haka. Szok. Idziemy tam. Tam jest takie fajne miejsce. Powalone drzewo. Tam mogą się te garbuski kitrać. Oczywiście to nie powiedziane, ale warto spróbować, co nie? Ta część zbiornika jest trochę płytka. Jest tutaj maksymalnie 1,5 metra. Jednak tam, z drugiej strony, tam jest około 5 metrów. Nawet. Także nie wiem, czy nie zaatakuję zaraz tego miejsca. A jest zaczep oczywiście, jakby inaczej. Zawsze tak jest, kiedy mamy się zbierać z miejscówki, prawda? Fajne miejsce, ale strasznie dużo zaczepów. Zresztą przynętę trzeba prowadzić, żeby dna nie dotykała za bardzo. Pójdziemy jeszcze tam. Tam jest bardzo płytko, około metra. Może te ryby tam siedzą. Cały czas coś się spławia. Ale podejrzewam, że to raczej biała ryba. Dlatego jest tutaj full. Cała masa, naprawdę. I liny, karasie, karpie. Nawet amurem tutaj zarybiali ostatnio. Jeszcze z dwa rzuty na gumę.
Słuchajcie, czasami jest tak, że się wraca o kiju. Ostatnia przynęta urwana. Także no co, do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w kolejnej odsłonie. Myślę już niedługo.